Jak mam w planach coś e, porobić. E, tak. E, Mentos tam buduje jakąś tajną bazę wojskową tam daleko, no może nie aż tak daleko od wioski, ale no w miarę daleko. E, jutro będzie trailer u Mentosa. Mm, Pewnie tam e, da jakieś też na społeczności jakąś wiadomość, ale jutro ma być trailer. Nie, nie wiem jeszcze dokładnie, o której godzinie, ale jutro ma być. E, no. Dobra, no więc tutaj damy taki blok. No i e, mam nadzieję, że widzowie by wam się podobał ten trailer, bo jutro ma być Mentosa. O, na jakim kanale Mentos ma być? Halo Mentos. Na jakim to ma być kanale? Na jakim to ma być kanale? Co? Dlatego wbijajcie jutro, e, pewnie da, da tam Mentos mm, coś do tego, do tej, jak to się nazywa, no do społeczności, której to będzie.
No, a więc e, no myślę, że to będzie fajne, bo mo, mo, mogę Mentos podać tytuł? No to, no to ty, to, to ty podaj, podaj ty. Bo to jest twoja muzyka, to. No to potrzebuję Mentosów, no tytuł to potrzebuję Mentosów. No. Myślę, że wam się spodoba ta piosenka. Em, e, tam trochę Mentos przerobił e, jakby podkład. Mm, No. A ty co, co, co ty e, zaraz do tej bazy robisz? Bo tam widziałem, że jakieś miałeś żelazne reguły i coś takiego. Hmm? Eee, <laughs> czekaj, bo sam nie wiem. Musisz mieć crafting, żeby to obczaić. Aha. <laughs> X D. A ty to będziesz płaski kamień robił, czy?
A to duże będzie w ogóle? Ogromne? Ile? Czy ja się przesłyszałem, czy powiedziałeś dwudziestu? I to około? Puh. Co ty gadasz? To licz. Ile? A skąd ty masz w ogóle tego kamienia? Co? Ale skąd ty to masz? Tyle kamienia. A, bo ja myślałem, że sobie go kopiesz. Aha. Aha, okej.
No, ja myślę, że krócej. Jak to nawet połowy nie zrobiłeś? Czekaj, zaraz przelecę. No jak? No. Tak. I ty tak y, nas szukałeś dzisiaj na chowanym? Ej, wiesz, wiesz w jakiego ja bym chowanego zagrał? Takiego jakby tylko mus musielibyśmy mapkę tą pobrać. Ym, takiego chowanego, że jakby wiesz, mm, jak to się nazywa? Y, to taki kolorowy jakby chowany, że mm, jest taka mapa, gdzie jest wełna i te... I, no. O, jestem. Doleciałem. Aha, a gdzie ty masz pies? O, tam jesteś. W ogóle widzowie jeszcze nie widzieli twojego skina. Tutaj, e, patrzcie, pokaż się. Tutaj e, jeszcze tą twarz Meentos muszę przerobić, ale tak na razie to prezentuję. No. No to ja lecę, bo tutaj widzowie, patrzcie, on tak to porobił, co? Czemu? Mhm, dobra, to ja lecę. Dobra. Dobra, widzowie. Dobra, lecimy po ten kamień. Może... Aha, ja mam chyba dużo u siebie w sumie tego kamienia. No już mam trzynaście nawet bruku, więc...
O. Cyk, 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 to ci mogę, okej. Dobra, no to ja już mam kamień. Jedzonko wezmę. No. Co? Dobra, mam coś e, fajnego. Kiedyś na tym takim, jak był taki serwer, widzowie, na górze, jakby takiej, wiecie, że była taka ogromna góra, to tam mieliśmy taki serwer, to dla mnie to ja cały czas to jadłem, bo tam była rzeka i znaczy morze tam było i właśnie ja cały czas sobie to przetapiałem i tak dalej. W ogóle Mentos też to przetapiał chyba. Dlatego tak, masz tutaj dużo, to ci dałam do skrzyni. Cyk, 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 cyk. I masz jedzenie. Pamiętasz? To jedzonko? Dobra, to ja wracam na wioskę. Aha, bo ty tam przetapiasz na ten gładki, okej. Nie. Co? To dużo roboty jest przy tym. No, pytanie, jak ty to w ogóle ogarniesz. No, no to na pewno jesteś bliżej niż koniec, nie? Niż końca. Bliżej początku, znaczy Boże, bliżej końca niż początku.
Dobra, widzowie, lecimy sobie cyk, tu, tu. I pamiętajcie, wpadajcie na trailer Meentosa jutro, bo muzyka może wam się spodobać. Pewnie ją będziecie kojarzyć z od dwóch osób. Ehm, teraz będzie trzecia osoba, która do tej piosenki nagra, więc... No. Co? No, no bo robię sobie w bazę, w domku. Nie w twoim, w banana. Ja też właśnie już, bo szesnaście minut odcinek trwa. A ty w ogóle dużo masz tego bruka? Czy... A co? Jak to nie masz węgla? Dobra widzowie, aby to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się już w kolejnym. Cześć!